Hello, dzisiaj kolejnych pięć przykładów na transformację zdań po angielsku na maturę rozszerzoną. Zdanie oryginalne. As soon as the concert was over, the audience started applauding. Czyli jak tylko skończył się koncert, publiczność zaczęła klaskać. Transformacja. No sooner had the concert ended than the audience started applauding. Zauważcie, no sooner had, a później than. Wyjaśnienie. Użyto konstrukcji no sooner than, aby pokazać, że jedno działanie nastąpiło bezpośrednio po drugim. Często pojawia się to na maturze rozszerzonej, więc uważajcie. No sooner had, a później than. Przykład numer dwa. Zdanie oryginalne. Although he had all the necessary qualifications, he didn't get the job. Chociaż miał wszystkie niezbędne kwalifikacje, nie dostał pracy. Transformacja. Despite having all the necessary qualifications, he didn't get the job. Pamiętajmy, że po despite następuje czasownik w wersji gerund, czyli having. Inaczej będziemy mieli błąd, jeżeli wpiszemy bezokolicznik. Wyjaśnienie: zamiast although użyto jego synonimu despite z gerund, tak jak powiedziałem, aby zachować znaczenie zdania i zmienić jego strukturę. Uwaga! Trzeci przykład. Zdanie oryginalne. It's possible that the train will be delayed due to bad weather. Możliwe, że pociąg będzie opóźniony z powodu złej pogody. Transformacja. The train may be delayed due to bad weather. A, bardzo podobnie, ale oczywiście mamy czasownik modalny may i bardzo często on jest podany i trzeba go zastosować zamiast it's possible. Także uważajcie na to. Wyjaśnienie. It's possible that zostało zastąpione przez modalny czasownik may, aby wyrazić możliwość. Punkt czwarty. Zdanie oryginalne. People say that this book is the best guide to the city. Ludzie mówią, że ten przewodnik jest najlepszym przewodnikiem, jeśli chodzi o to miasto. Ta książka. Transformacja. This book is said to be the best guide to the city. Ta książka uważana jest za najlepszy przewodnik w mieście. Is said to be uważana jest. Mamy tutaj stronę bierną, użycie strony biernej z konstrukcją to be oraz trzecia forma czasownika, czyli imiesłów bierny, pozwala na zmianę podmiotu zdania, czyli klasyczna strona bierna na maturze rozszerzonej. I ostatnie zdanie. I didn't realize how important the meeting was until it was over. Nie zdawałem sobie sprawy, jak ważne było spotkanie, aż się zakończyło. Transformacja. Only when the meeting was over did I realize its importance.
Co ciekawe, only when albo if only najczęściej będzie po nim inwersja stylistyczna. Did I realize, have I realized i tak dalej, zależy od czasu. Czyli po only when będziemy mieli albo if only zazwyczaj inwersję. Wyjaśnienie. Zastosowano inwersję stylistyczną z only plus when, aby podkreślić moment uświadomienia się znaczenia spotkania. See you tomorrow.